Siemanko, jestem Danielo Brawl Star i dzisiaj nagrywamy Roller Coaster Train Simulator i tak, jedziemy 1000 torów w górę. 1000 torów w górę. Tylko tak, ja was nie będę zanudzać, tylko ja już do was wrócę, jak zrobię te 1000 torów w górę. 1000 torów w górę, mamy to. <laughs> Dobra. Więc teraz jedziemy tym w dół. To nam powinno szybciej zajść. W drugą stronę. Widzicie, 1000 torów w górę. To by pomyślał, że w tej grze można tyle zrobić. Okej. To ja do was przejdę, jak już będziemy u góry. Patrzcie, ile dopiero przejechaliśmy. Czy wy widzowie to widzicie? Ale my się widzimy już u samej góry. Okej, już prawie jesteśmy u samej góry, dlatego teraz was puszczam. I pana to. Ile my tak będziemy jechać? O Boziu. To jest 1000 torów w górę. Oh my god. Dobrze, ja się z wami żegnam. A jeszcze pod koniec odcinka <clears throat> przypominam o łapeczce w górę, o subskrypcji, o dzwoneczku i o komentarzu. A jeżeli napiszecie jakiś do mnie miły komentarz, no to na pewno wam przypnę serduszko. A ja się z wami żegnam i cześć.